Siemaneczko, siemaneczko. Jest super. A czemu jest super? No sami zobaczcie. Tak. Śnieg pada. Trening trzeba zrobić. Dzisiaj sześć kilometrów. No i wreszcie nie jest nudno. Super biało. Jaśniutko. I to ja lubię. Minus jeden stopień, więc nie ma pluchy jeszcze. No i tak, z cyklu trzydniowego treningu jutro wywalam trening, ponieważ biegnę w niedzielę. W niedzielę jest bieg zawody, bieg chomiczówki, piętnaście kilometrów, więc nie ma co jutro przesadzać. Dobrze widać po światło, jak sypie. Mega. Na szczęście tylko dzisiaj pada, do jakiejś trzeciej w nocy. Dzisiaj od piętnastej. I bardzo dobrze, że koniec. Na zawody taki śnieg nie jest wskazany. To na pewno jezdnia będzie odśnieżona. Ale wiecie, lepiej jak jest sucho. Ludzie się na mnie patrzą, bo wiecie, piąteczek, śnieg pada, zawierucha straszna, minus jeden stopień. Co ten koleś robi? A ten koleś robi to, żeby była forma. Robi to, co lubi. Nie ma znaczenia, jaka pogoda. Trzeba robić swoje, bo bez tego nie ma wyników. Natomiast biegnę w moich adidasach starszych, znaczy starszych. No o tych nie ostatnich, co kupiłem, tylko model poprzedni. Jestem mega ich pewien. Tutaj nic się nie poślizgnę. Są mega sprawdzone. I to jest definicja sportowca. Jakby ktoś się zapytał, czy ty jesteś sportowcem? Tak, jestem. A czemu? Trzymam się planu, trzymam się diety, robię co trzeba, czyli trenuję. Uważam się za sportowca. Nie siedzę na kanapie. Piątek wieczór. W ogóle zobaczcie, ludzie nawet w taką zawieruchę i ślizgawicę jeżdżą rowerami. Ja nigdy się nie odważyłem. Powiedzcie, czy wy jeździcie zimą rowerem? Bardzo mnie to ciekawi. Trening skończony, bardzo dobrze weszło. A my się widzimy w niedzielę na zawodach. Na razie, hejka.